Rano otrzymałem informację, iż rozprawa nie odbędzie się po raz kolejny. dwudziestego ósmego maja pierwsza rozprawa została przełożona na wniosek mecenasa pani oskarżonej, pani Orzełowskiej. Kolejna rozprawa była wyznaczona na dzisiaj, to jest siódmego lipca. Nie odbyła się, gdyż sędzia wzięła urlop na żądanie. Dowiedziałem się o tym, tak jak wspomniałem, dzisiaj o dziesiątej rano. W związku z czym jutro będę, wybieram się do prezesa sądu na rozmowę, aby ten następny termin, który będzie wyznaczony, nie był tak jak poprzednio o półtorej miesiąca dalej, tylko mam nadzieję, że będzie to dużo wcześniej. Oczywiście no, nie, nie, nie podejrzewam tutaj sąd o jakąś złą wolę, no, nie, nie można od razu tak wychodzić z takiego założenia. Zdarzenie losowe po prostu. Mam nadzieję, że termin następny będzie wcześniejszy.
Gdyby pan, panie Mateuszu, mógł powiedzieć w kilku zdaniach dosłownie, dlaczego jest dzisiaj, dzisiaj się tu spotykamy, gdyby pan mógł przypomnieć, o co chodzi.
Otóż w czasie kampanii samorządowej pani Orzełowska, jak już dzisiaj wiemy, jak już się dowiedzieliśmy, nazwała mnie faszystą na forum internetowym na stronie T V Wschód, gdzie była prezentacja kandydatów na prezydenta miasta. Obraziła także pana Sitnika, ale w nieco, nieco innym stopniu. Natomiast zostałem nazwany faszystą, sprawę zgłosiłem na policję. Po kilku miesiącach okazało się, że to napisała pani Orzełowska, do czego zresztą się przyznała. Chciałbym Państwu podziękować za to, że jesteście, bo dzięki zainteresowaniu mediom wiele osób następnym razem pomyśli, zanim napisze coś takiego. I tutaj, i tutaj chciałbym podziękować.
Słowem komentarza do dzisiejszej, do dzisiejszego wydarzenia, do którego nie doszło. My głęboko liczymy na to, że strony się porozumieją, że już nigdy więcej nie będzie takich sytuacji wobec nas, czy to anonimowo, czy to z otwartą przyłbicą. I no, ubolewamy nad tym, że druga strona unika odpowiedzi na takie pytania i jak też przy poprzedniej sprawie unika jak najbardziej tego kontaktu, liczy na wygaszenie tej sprawy w sposób naturalny, że się ludzie tym znudzą i gra na przeczekanie. Dziękuję bardzo.
Powiedział pan, panie Pawle, że liczy pan na to, że będzie ugoda, to znaczy na co pan, panie Mateuszu, liczy? Znaczy panie Pawle, panie Mateuszu.
Ja przede wszystkim od strony oskarżonej nie usłyszałem jeszcze ani razu słowa przepraszam, natomiast zobaczymy, co na rozprawie pojednawczej zaproponuje pani oskarżona czy mecenas pani oskarżonej. Na razie nie, nie znam stanowiska w ogóle w tej sprawie pani Orzełowskiej.
A pan ma jakiś pomysł na to, co by pan chciał?
Wolę nie zdradzać jeszcze.
Po rozprawie pojednawczej na pewno wszystko, wszystko Państwu powiem, jaki będzie dalszy finał, czy strony się porozumiały, czy nie porozumiały, czy, czy sprawa pójdzie na wokandę.
W każdym razie trzeba to jak najszybciej zakończyć pozytywnie, żeby pani Orzełowska mogła się zająć z powrotem działalnością kulturalną tutaj w tym budynku i po prostu albo i nie, <laughs> albo i nie, bo tak, tak, według nas taka osoba nie powinna piastować takich zadań, takich stanowisk i nie podejmować się takich zadań, nie powinna odpowiadać za miejską kulturę, po prostu.
Albo i nie. Albo i nie, zobaczymy, no bo to zależy od samej oskarżonej.
A jeżeli już ma odpowiadać, to niech się nie rozdrabnia, tylko przyjmie to na klatę i dalej pracuje.
Generalnie nie oszukując się, jak słyszę pana, pana Kaczyńskiego, czy pana Dudę, czy panią Szydło, którzy mówią, że w Polsce rządzi sitwa, układ i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście mają rację, natomiast ja zapraszam tych państwa do Siedlec, aby zobaczyli, jak, jak tutaj wyglądają układy rodzinne, układy partyjno-polityczno-klanowe i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę zapraszam, panie, panie Duda, panie prezydencie Duda, zapraszam do Siedlec.